A więc cześć, witajcie. Dzisiaj przedstawię wam To jest tak zacznę. Tutaj mamy pierwszy ciągnik. Może tutaj e, ciągnik może być w takiej, w takiej konfiguracji teraz. Jest też jako konfiguracja do lasu. W środku wygląda tak. To jest pierwszy. Naj, naj, najmocniejszy. Oczywiście można to tutaj ustawić inaczej. To jest z tyłu. To wygląda tak. Podobnie do tego. Ten jest jeszcze większy. To już ma kabinę. Ten jedyny już właśnie ma, ma jeszcze jeden. Oczywiście, że ten jest jeszcze większy. Ten wygląda już tak. I tak wygląda. Tutaj mamy dalej Unimoga pierwszego, to jest najładniejszy. Ma zwykłą konfigurację i ma i do tego i palnika. W środku wygląda tak. Mamy jeszcze jednego Unimoga, który jest nowszy, ładniejszy. Taki bardziej rzutki i ma działającą latarnię. Cofanie. Tutaj możecie otworzyć sobie. Normalnie się widać wszystko. Dalej mamy ciężarówkę. Pierwszą. Z wielką wysiadłem. Dalej mamy ciężarówkę z, z zwiedzaczem do kontenerów. Tutaj moż, dalej można kontenery przewozić. Tak wygląda. Dobra, idziemy dalej. Kolejna ciężarówka tutaj właśnie z siodłem. Tylko już wygląda tak o. Kolejna ciężarówka do kontenerów. I ona ma już ma już ustawkę na tutaj nie ma zwykłej ustawki, ma S dwa tysiące. Tutaj mamy ciężarówkę. Teraz się i pokażemy na kolejną kontenerów. Do lewej pokażę wam jak zaczepia. I mamy, przejdziemy do domu już.
Zobaczcie, jak to otwieramy. Wyjmujemy. Później składamy. Jest. A to jest właśnie. I tak właśnie wygląda trzy wersje końca. Teraz możemy wziąć, możemy go rozłożyć i możemy postawić. Ale tak, odczepiamy go. I tak, to wygląda tak. Teraz tak, y, konfiguracja w sklepie. Tak, zaczynamy. Mamy pierwszy zderzak, który waży dwieście pięćdziesiąt kilogramów. Dalej mamy konsolę ładowacza, którą można podczepić do ciągnika. Z tyłu mamy pierwszy, pierwszy ciągnik. Ma moc sześćdziesiąt pięć koni w podstawowej wersji. W największej konfiguracji, znaczy na, na, mamy teraz leciwstwo, wygląda tak. W największej konfiguracji ma osiemdziesiąt pięć koni. Konfigurację kół mamy chyba wszystkie, nie. Mamy tylko takie. Mamy szerokie koła, bliźniaki jeszcze większe. I mamy tak, dwa, dwa kolory podstawowe. Mamy drugi ciągnik. Najwię-, najmniejszej konfiguracji ma sto koni, największej ma sto dziesięć. I może mieć tuz albo standardowe. Kolejny ma sto dziesięć i może mieć do stu pięćdziesięciu, do stu pięćdziesięciu. I ma jeszcze tutaj maskę jakby taką, takie te. A ta pachnicy, no, tak zwaną. I też ma takie dodatki, może mieć obciążnik, albo nie. Dalej największy ciągnik od stu dwudziestu pięciu do stu osiemdziesięciu. I też ma róż-, różne konfiguracje. Też ma tuza i ma bliźniaki. Może mieć. I tak właśnie wygląda to mocowanie do tuza z tyłu ciągnika. Dalej mamy Unimoga. Mamy platformę rolniczą, rama rolnicza, platforma. No i to jest właśnie tyle. Damy to i od i ma dwieście, od stu osiemdziesięciu może mieć do dwieście czterdzieści. I ma oświetlenie różne. I ma właśnie tu, tu to może mieć z tyłu i może mieć buty, albo nie, albo nie, nie może ich nie mieć. Damy trochę większego Unimoga.
I teraz tak, mamy zwykłą lamę, taką i taką. Silnik mamy od stu siedemdziesięciu dwóch do trzystu pięćdziesięciu czterech. Może mieć takie coś, takie, takie, takie. Tu za może mieć przodu i konfigurację kolorów, wszystkie. Dalej mamy ciężarówkę pierwszą. Ma trzysta dwadzieścia sześć koni i może mieć maksymalnie sześćset dwadzieścia pięć. I może mieć koła y, od albo na dwie, albo ma tylko dwie osi, albo jedną oś z tyłu. Może mieć klakson, albo może mieć, nie mieć klaksona. Przednia osłona może mieć albo może nie mieć. Tak właśnie wygląda konfiguracja. Kolejna ciężarówka do kontenerów. Ma trzysta dwadzieścia sześć do sześćset dwadzieścia pięć koni może mieć. Tu może mieć klakson u góry. Kierownicę może mieć sobie koło atrapy hamulców. Plastik od środka. Trochę jest konfiguracja. Dalej mam kolejnego pierwszego, pierwszą ciężarówkę taką z lepszych już. I może mieć taką konfigurację i taką. I ma trzysta dwadzieścia sześć koni do sześćset dwadzieścia pięć. Też może mieć różny zestaw osi. Dalej mamy tę ciężarówkę, którą pokazywałem, którą jeździłem.
She leads a lonely life. Mm, she leads a lonely life.
Mamy sześćset dwadzieścia pięć koni maksymalnie. Mamy kolejną ciężarówkę. Tą lepszą już.
When she woke up late in the morning light and the day had just begun, she opened up her eyes and thought, oh, what a morning.
I tak właśnie ona wygląda. A to poza tą ciężarówką właśnie nie ma tego miejsca do spania. I mam kontenery.
It's not a day for work, it's a day for catching time.
Może mieć żółty albo zwykły żółtego. Tu może mieć naklejkę albo bez naklejek.
Just lying on the beach and having fun.
Tu mamy konfigurację przodu. Też fajnie.
She's going to get ya. All that she wants is another baby.
Ale tak to wygląda tak. Silniki.
She's gone tomorrow, boy.
Tak właśnie prezentuje nowy dodatek, który dostaliśmy.
All that she wants is another baby. Yeah.
Dobra.
All that she wants is another baby.
I jeszcze wam pokażę w polu, jak unimogi wyglądają wszystko, silniki.
She's gone tomorrow, boy. All that she wants is another baby.
Właśnie widzimy coś właśnie z tyłu. To y, tutaj właśnie się zdejmuje taka tutaj właśnie tak jest już y, za każdym razem się unimog ten lepszy jest drugie. Ten, ten w ogóle dostaliśmy w aktualizacji.
So if you are inside and the day is right, she's a hunter, you're the fox.
Znowu ciężarówkę.
A gentle voice that talks to You won't talk forever.
Tak właśnie Silnika naprawdę
It is a night for passion, but the morning means goodbye.
Takie takie właśnie też ciągnik może kiedyś można jechać.
Beware of what is flashing in her eyes. She's so to get ya. All that she wants is another baby.
No tak, na polskie bardzo nie będziemy znowu.
She's gone tomorrow, boy.
No tak.
All that she wants is another baby.
Właśnie fajnie tutaj właśnie.
Yeah.
Się zobaczyć.
All that she wants is another baby.
Ma, ma osiem biegów, ma zegar od, od L do H.
She's gone tomorrow, boy. All that she wants is another baby. Baby, yeah.
Tak właśnie jest mniej więcej L do H. Ciężarówka. Możemy ciągnąć od do przodu szafki, na przykład z tyłu możemy ciągnąć ciągnik ciężarówki, żeby zobaczyć. O, tak jest.
All that she wants is another baby.
Bardzo ładnie. Bardzo Teraz możemy
She's gone tomorrow, boy. All that she